W tym fragmencie medytacji twoje ciało obniży poziom hormonów stresu. Oddech stanie się bardzo spokojny i bardzo głęboki, a ty możesz odzyskać poczucie równowagi. Jeżeli chcesz uzyskać całkowity dostęp, napisz do mnie. Możesz otrzymać w prezencie lub zakupić. Więc rozgość się w takiej osobistej przestrzeni, w której zrobisz pauzę dla codziennego pośpiechu i pozwolisz sobie po prostu być. Wystarczy, że usiądziesz lub położysz się wygodnie i pozwolisz mojemu głosowi poprowadzić cię w stronę spokoju. Jeśli chcesz, zamknij oczy, skieruj uwagę na swój oddech. Weź powolny, głęboki wdech i poczuj, jak delikatnie płuca wypełniają się powietrzem i powoli wypuść je, pozwalając, by napięcie odpłynęło spokojnie. Poczuj, jak z każdym oddechem twoje ciało staje się coraz cięższe, a mięśnie rozluźniają się całkowicie. Wyobraź sobie, że jesteś nad brzegiem spokojnego jeziora. Woda lśni w promieniach słońca, a delikatny powiew wiatru koi twoją skórę. Każda fala zabiera od ciebie stres, troski, myśli, które już ci nie służą. Czujesz, jak twoje ciało staje się lekkie, a jednocześnie zakotwiczone w poczuciu bezpieczeństwa.